Film powstał dzięki wsparciu naszych patronów. Dołącz do nas na patronite kropka p l.
Teraz będzie z zagadką muzyczną, Jarku.
Gitarowe wymioty.
Nie, musisz... musisz... <laughs> Ładnie to określiłeś. Musisz odga- odgaść, co to za band jest autorem tejże muzyki. Zaczniemy może nie od najłatwiejszego numeru.
Nie, to nie mój genre.
Dobra, to ten sam zespół. Numer chyba łatwiejszy do odgadnięcia.
Andrzej Sikorowski. O Jezu, wiem, co to jest. Ale nie wiem. Gdzieś dzwoni, ale nie wiem, w którym kościele. No, to jest właśnie ten wyraz twarzy, który...
I ostatnia, tak, ostatnia, ostatnia podpowiedź w takim razie. No łatwiej się już nie da.
E, Led Zeppelin.
Yep. A to była moja, słuchajcie, muszę, muszę, muszę kiedyś o nią zadbać, ale to jest pierwsza gitara elektryczna, którą w życiu miałem i bardzo się cieszę, że mam ją do dzisiaj, chociaż kiedyś ją sprzedałem i potem odkupiłem.
You know fooling. Poznałbym, gdybyś zagrał Schody do nieba. <laughs> Był taki sklep w Londynie, na którym...
Ona, ona nawet, nawet nie w każdym sklepie jest zakaz grania Stairway to Heaven, zakaz grania y, Nothing Else Matters, y, zakaz grania y, Smells Like Teen Spirit i paru innych jeszcze gitarowych hiciorów, które wszyscy początkujący adepci y, gitary grają. Oraz twojej ulubionej piosenki zespołu Metallica pod tytułem no, y, nie Nothing Else Matters, tylko Master of Puppets.
Mhm.
Eee, cóż to za pierwszy newsior? Panie Jarku Juszkiewiczu.
Posiadanie prywatnego kanału na YouTubie ma ten plus, że nie można się specjalnie przejmować posądzeniami o kryptoreklamę, więc mogę powiedzieć, że w Ikei pojawi się to urządzenie.
Co to? Cóż to?
Już ci mówię, oczywiście ma nazwę przyjazną użytkownikowi, jak każdy sprzęt z Ikei.
Ach, oczywiście. Przepraszam.
Ikea vindstyrka. Gdybyś zapalił przy tym fajkę,
Vindstyrka.
vindstyrka pokazałoby, że powietrze jest zanieczyszczone.
Zanieczyszczone, tak.
Jest to urządzenie, które łączy się z aplikacją, która śledzi poziom zanieczyszczenia powietrza, więc możecie zobaczyć, czy pomieszczenie, w którym jesteście, jest zanieczyszczone, czy nie. Dlaczego mówię, że w Polsce, nie wiem, czy to powiedziałem, ale myślę, że w Polsce ten sprzęt niespecjalnie się przyda.
Dlaczego? Bo wszędzie jest zanieczyszczone powietrze.
<laughs> Bo wszędzie jest zanieczyszczone powietrze. W zimie właściwie gdzie nie wyjdziesz, Więc czy ci to vindstyrka napisze, czy nie, nie ma większego sensu.
Ale tak, oddychamy syfem.
Jeżeli chcielibyście zainwestować w urządzenie, które mm, by rzeczywiście pokazywało, czy powietrze jest zanieczyszczone i jednocześnie choć trochę je oczyszczało, to jest cały wybór oczyszczaczy powietrza. Myśmy z Robertem, znaczy nie, twoja mama Jola zainwestowała i nas też namówiła z moją małżonką Katarzyną.
No, moja mama ma na punkcie zdrowego życia fioła. Zresztą jest lekarzem, jak o tym mówiłem w zeszłym tygodniu.
Ale trzeba powiedzieć, że rzeczywiście się sprawdza i można kupić takie urządzenie, które oczyszcza, jednocześnie nawilża powietrze, co w zimie przy kaloryferach jest dość ważne.
Mm. Też sobie kupię. Tak, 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 tak.
Urządzenie trafi do polskich sklepów w dziwnym momencie, bo w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli dokładnie wtedy, kiedy przestają grzać kopciuchy.
Mhm.
Co mierzy? Mierzy pyły P M dwa i pół, lotne związki organiczne, czyli jak będziesz smażył placki ziemniaczane, to również to wychwyci. Nie brakuje też pomiaru wilgotności i temperatury powietrza. Łączy się to ze specjalną aplikacją. Łączy się także z systemem IKEA Smart Home, jeżeli korzystacie. Ja kiedyś korzystałem, ale potem
Not a sponsor.
przestałem z tego używać, bo i teraz już będziecie wiedzieli, że to jest not sponsor, bo przeszedłem na system Apple'a.
A, okej.
Ale jeżeli ktoś chce...
To fajny gadżecik. No, może się przydać. Choćby po to, żeby właśnie wiedzieć, że e, wiesz, może nie informacja o zanieczyszczeniu nie będzie tak wartościowa w Polsce, gdzie wszędzie oddychamy syfem, jak już mówiliśmy, ale na przykład informacja o tym, że masz bardzo niską wilgotność powietrza, będzie już, już cenna, bo będziesz wiedział, żeby włączyć nawilżacz na przykład i, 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 i wtedy zdecydowanie lepiej na przykład się funkcjonuje w pomieszczeniach, czy, czy śpi, czy, czy, czy cokolwiek, nie?
Mhm. Tutaj Robert ma rację. Taki newsik. Akurat uważamy, że gadżet bardziej przydatny niż to, o czym mówiliśmy w ostatnim odcinku, czyli urządzenie, które wyświetla na nadgarstku dodatkowe informacje ze smartwatcha.
Tak, nie, no to absolutny bezsens to był. Mój drogi, yy, myślałem, tak, chciałem się popastwić trochę nad samochodami.
Statek. Jest jakaś gra komputerowa o statku?
Nie, chciałem się popastwić trochę nad samochodami elektrycznymi, więc przeczesywałem internet, przeczeszują, prze, przeczeszują, nie, przeczeszując go, e, to było jak Sean Connery, przeczeszując <laughs> internet, e, trafiłem na e, kolejny artykuł tego samego faceta, y, którego w zeszłym tygodniu mm, cytowałeś.
Przyczeszują internet.
Y,
Człowieka, który przetestował dla chip kropka p l samochód elektryczny w zimie w Polsce.
Dokładnie tak. Przetestował również na wsi, a w zasadzie poza aglomeracjami miejskimi życie z samochodem elektrycznym.
Nie jest łatwo, jak sądzę.
Okazuje się, nie jest łatwo, bo okazuje się, że większość tych stacji ładowania, które pokazuje aplikacja PlugShare, czyli aplikacja, która wyświetla nam, gdzie możemy naładować swój samochód elektryczny, Jest albo na terenach prywatnych, albo w hotelach, więc de facto dostępne masz na przykład dwie albo trzy i musisz pół godziny jechać, żeby naładować samochód.
Okej.
No, więc nie wesoło, jeśli oczywiście nie masz możliwości ładowania w domu, a umówmy się, jak ktoś mieszka w bloku, to nie ma.
Znaczy możesz rzucić kabel przez okno.
No, to jest z dziesiątego piętra, na przykład zimą zwłaszcza super, jak masz potem otwarte okno, bo kabel ci się ciągnie, jest to po prostu same plusy.
Wiesz, że u mnie na osiedlu kiedyś był gość, który mieszkał na parterze, a jednocześnie zaparkował przyczepę kempingową na miejscu dla niepełnosprawnych, ale on był niepełnosprawny, znaczy miał kartkę niepełnosprawną.
I ciągnął z domu do przyczepy.
Okazuje się, że to nie dotyczy przyczep, tak by the way.
Okej.
I on sobie właściwie zrobił takie rozszerzenie mieszkania. Puścił prąd od siebie przez balkon, ten prąd szedł po, kabel szedł po trawniku, przecinał ścieżkę dla mieszkańców i on sobie tam też funkcjonował w tej przyczepie.
Mhm. No. Być może. No, w każdym razie. W Polsce samochód elektryczny to poracha, to już ustaliliśmy, przynajmniej na razie, i ustaliliśmy to w zeszłym tygodniu, ale są kraje takie jak na przykład Norwegia, gdzie tych samochodów elektrycznych jest ogrom.
No i energii elektrycznej jest więcej.
Tak, zdecydowanie ładowanie te...
Znaczy jej użycie w codziennym życiu.
Tak, i, i ładowanie samochodu stanowi znacznie mniejszy problem, ale wcale użytkownicy elektryków nie mają tam tak różowo. Jedna z firm z przewoźników yy, całkowity zakaz samochodów elektrycznych na pokładach swoich promów wprowadziła.
Elektrycznych.
Tak.
Myślałem, że spalinowych.
Znaczy, nie, elektrycznych. Elektrycznych yy, i to yy, posiadających jakiekolwiek yy, ogniwa elektryczne, czyli hybrydą też nie możesz.
Jezu, wyob- hybrydą też nie wiedziesz.
Tak.
Nie strzelili sobie ekonomicznie w kolano, bo akurat hybryd jest dużo.
Elektryczny samochód, jak się zapali na promie, yy, to jest, to jest yy, śmierć wszystkich ludzi na pokładzie.
To jest, no, dramat. Mhm.
A teraz yy, nie wiem, czy miałeś przyjemność płynąć kiedyś promem.
Tak.
Ja również. Powiem wam, że potrafi nieźle wiać, jak się jedzie do Norwegii. Płynie w zasadzie. E, tu wstawię...
Robert płynął raz, ale potrafi nieźle wiać.
Nie, płynąłem dwa razy, mój drogi.
Tam i z powrotem. <laughs>
E, ja ci zamonstruję, o co mi tutaj chodzi.
Na statku się z, <laughs> za, zamostruje.
Nie, zamonstruję, zademonstruję.
Stary, co u ciebie?
<laughs> Ale super. Rewelacja.
<laughs> Masakra po prostu.
<laughs> Potrafi wiać.
Potrafi wiać naprawdę potężnie. Fale y, naprawdę spore i to był pogodny, słoneczny dzień, po prostu mocno wiało. Y, Wyobraź sobie, co jest w trakcie sztormu. Y, Fale potrafią hektolitrami słonej wody zalewać.
Zdziwisz się, ale przeżyłem sztorm na statku płynącym do Norwegii.
Okej. No to wiesz, jak potrafi być. Teraz wyobraź sobie, że w niekontrolowany sposób...
Żeby nie wymiotować, <clears throat> ja płynąłem statkiem handlowym, poszedłem do łazienki, która była dość duża.
No?
I w tej łazience była wanna. Nie wziąłem tylko pod uwagę tego, że jak cały statek się kolebie, to woda również się wychlapuje. <laughs> Powiem wam, że kąpiel w wannie na statku w czasie sztormu jest doświadczeniem, które się pamięta długo. Dobrze.
<laughs> Ale również jest pomysłem, na który mógł wpaść tylko Jarosław Juszkiewicz.
Jednakże, gdybym miał wtedy papierowy stateczek, mógłbym się nim bawić.
Tak. Mógłbyś sobie orientować pion według wychylenia masztu tego stateczku. W każdym razie zdarzają się pożary takie na promach i są skrajnie niebezpieczne i ten zakaz wynikał po prostu ze względów ekonomicznych i myślę, że to nie będzie jedyny z przewoźników.
Czyli to już się zdarzyło, już się paliły.
To tak.
No to nie zginęli ludzie na promach.
I yy, słuchaj, mm, nie, to się nie zdarzyło jeszcze, ale koszt ubezpieczenia, jeśli chcesz przewozić samochody elektryczne, jest tak horrendalnie wysoki, że po prostu przewoźnikom się to nie opłaca.
Aha.
I myślę, że za nim pójdą następni. Także wcale elektryczni Norwegowie nie będą mieli lekkiego życia.
Mhm. Swoją drogą ciekawe, czy można hybrydą wjechać do tunelu pod kanałem La Manche.
A nie wiem.
Bo pożar w takim miejscu to by była rzeźnia.
To też jest tak. Zwłaszcza, że przypominamy, pisaliście też o tym w komentarzach, pożar samochodu elektrycznego jest bardzo trudny do ugaszenia. All the taste fat free original.
Wow! Mhm.
A mam ochotę na chipsy teraz.
Szukałem... Jeżeli masz ochotę na chipsy, to bardzo idealnie, bardzo, bardzo idealnie, idealnie wpasowałeś się w klimat. Co towarzyszy jedzeniu chipsów?
Tłuste palce.
Okej. I pewne wyrzuty sumienia jednak, że, że żresz coś, co powoduje wzrost cholesterolu.
Chyba u ciebie.
Nie, chipsy nie do końca są zdrowe, tuczące.
No to prawda, no, no, no nie są.
Zresztą twoja matka Jolka, którą już tutaj wspomnieliśmy, jest przeciwniczką.
Tak, jest przeciwniczką Jolanciszcz.
Wyobraź sobie, że w latach dziewięćdziesiątych wprowadzono olestrę.
No.
Słyszałeś o olestrze?
Coś słyszałem, no.
Olestra jest rodzajem czegoś, co zastępuje tłuszcz.
No.
Nie rozpuszcza witamin. Mm, tak.
O!
E, nie ma kalorii.
Na pewno jest silnie rakotwórczy. <laughs>
Nie jest rakotwórcze. Nie udowodniono tego.
O proszę. Mm.
Ma właściwie tylko jeden minus. E, ale zanim ten minus wyszedł, e, wiele firm wypuściło przekąski fat free.
Mm.
Ciekaw jestem tego minusa.
Przetłumacz, bo to będziesz y, y, lepszy jesteś w tłumaczeniu angielskiego.
No fat, no calories, no problem. Right? Wrong.
Side effects of eating olestra include intense diarrhea
Aha, okej, dobrze. Y, intensywną biegunkę.
and anal, leak, anal leakage.
Anal, anal leakage, czyli y, no, wyciek z odbytu.
Jak to przetłumaczysz? Wycieki z odbytu.
Tak.
W związku z tym, mimo tego, że bardzo,
Przepraszamy, jeśli coś jecie w tym momencie.
bardzo wiele osób, mimo tego, że chciało schudnąć jedząc chipsy, yy, odczuwało biegunki i wycieki z odbytu. Jest to jeden z tych wynalazków, które nigdy się nie przyjęły.
Mm.
Czy <laughs> chcesz jakoś to skomentować wierszem? Jest to jeden z najgorszych wynalazków w historii przemysłu spożywczego, zaraz po, po tym, jak Coca-Cola postanowiła w latach siedemdziesiątych zmienić swój smak. Wiesz, co się stało?
Nie.
E, ludzie natychmiast zaczęli to hejtować. Coca-Cola wróciła, nazywając to Coca-Cola Classic, a potem już Classic zniknęło, po prostu wrócili do starego smaku.
Tak.
Droga Coca-Colo, jeżeli nas oglądasz, naprawdę, Fanta ze słodzikiem nie jest lepsza.
No. Jest fatalna. Z, z Seven Upa ostatnio też piłem.
Jest fatalna.
Nie, albo Sprite'a, nie wiem, któreś z tych dwóch. Też ze słodzikiem jest straszny.
Czy ten napis fat free, calories free jest tego wart? Nie jest tego wart.
Nie jest tego wart.
Wart.
Wycieki z odbytu, biegunki analne, to były nasze słowa finalne.
<laughs> Nie mam nic do dodania.
<laughs> Masakra, ja nienawidzę wszystkich tych... tych... Kurwa, to jest dobre i smaczne, bo jest tłuste, słone i słodkie. I nie przeskoczysz tego. Cukier, tłuszcz i sól to są najlepsze wzmacniacze smaku.
Wiem, że nie widać. Byłem kiedyś pod opieką dietetyczki i powiedziała mi, że jeżeli widzę jogurt z napisem beztłuszczowy, to mam go omijać szerokim łukiem, bo to oznacza, że wpakowano do środka coś gorszego.
Szerokim łukiem. Tak, straszną chemię. Dokładnie tak.
Ech.